No, witam wszystkich, dzień dobry. Piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj chciałem wam pokazać, bo taka sytuacja się zdarzyła, że musiałem rano jechać odebrać swoje firanki na dzisiejszy dzień. No i pani nie wystawiła tych firanek na czas, więc musiałem wstać. A w ogóle to się zaczęło jeszcze w zeszłym tygodniu, bo wszystkie te karnisze, co potrzebowałem na dzisiejszy projekt, no zlecenie wysłane było, ale ktoś coś zapomniał, ktoś coś nie dopatrzył i skończyło się tym, że nie miałem tych wszystkich karniszy, które potrzebuję na dzisiaj. No więc sobie pomyślałem, ok, to jadę z samego rana, odbiorę wszystkie te firanki, te zasłony, wszystko wcześniej, pojadę, kupię karnisze i zdążę do pierwszego klienta na czas. No ale okazało się, że pani co firanki szyła,